So you think a train's going to come along here with our cars on it?
Uważasz, że pociąg przywiezie nasze samochody?
Well, a train, I mean, this is a likely spot to see a train, isn't it?
Prawdopodobnie przejedzie tędy.
And
Yes, I'll grant you that.
Przyznaję, to jedyna droga, która tu prowadzi.
yes, and the only way in and out is well, train.
Jak inaczej miałyby tu dotrzeć?
How else are they gonna get
As there were no automated departure boards to tell us when a train might arrive, we settled down for the wait.
Automatycznych rozkładów jazdy nie było, więc postanowiliśmy czekać.
Have you seen how many empty plastic bottles of water there are here?
Zwróciliście uwagę, ile tu jest plastikowych butelek po wodzie?
in? Many.
Dużo.
It's just, look, one, I mean, two, three, four, five, six, seven, eight, just there, nine, ten.
Patrzcie, jedna, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tylko tutaj dziewięć, dziesięć.
Yeah.
I would find the manufacturers and simply kill them.
Znalazłbym producentów i po prostu ich zabił.
It's harsh, but it's, I mean, it is a mess, and they are gonna be here for a long time, aren't they?
To okropne. Ten bałagan długo tu pozostanie. Na zawsze.
Waste. It's not often you get to wait for a train just by the tracks, is it?
Niezbyt często czeka się na pociąg stojąc przy torach.
No.
Nie.
You couldn't do this in Paddington.
Na Paddington się nie da.
What if it doesn't come?
A jeśli nie przyjedzie?
What if our cars aren't on it?
Co jeśli nie przywiezie naszych samochodów?
There. Where?
Jest.
There.
Gdzie? Tam.
That's it. That's got to be it.
To musi być on. Masz rację.
Yes, you're right. God, it's enormous!
Boże, jaki ogromny.
That is the biggest thing I've ever seen.
W życiu nie widziałem czegoś tak wielkiego.
It is the biggest thing I've ever seen.
Nie da się ukryć.
Can you see cars?
Widzicie samochody? Nie.
I can see, I'm tall enough to see iron ore, iron ore, iron ore.
Jestem dość wysoki, żeby zobaczyć rudę żelaza.
What's that?
Co to jest?
People.
Ludzie.
Chaps, that is the guards van.
Chłopaki, to ostatni wagon.
That is the end.
Ale patrz, co jest przed nim.
Yeah, but look what's in front of the
Oh, in front of the guards van.
Przed ostatnim wagonem? Tak, patrzcie.
Yes, look, look, that's a flatbed one.
To platforma.
That's a different type of carriage.
Zupełnie inny wagon.
That's like a flatbed.
That's what, there's three things on it.
Wygląda jak laweta. Są na nim trzy rzeczy.
They are the guards.
To nasze samochody.
The train came to a halt, and as we assumed it would be setting off again quite soon, we had to work quickly to get our cars off.
Pociąg się zatrzymał i wkrótce miał znów ruszyć, więc musieliśmy szybko rozładować nasze auta.
So what, what, what do you do?
Jak to się robi?
I have no
What
Nie mam pojęcia.
clue.
normally happens with, with cars on a flatbed like this, on a Hornby railway, is you put it at a siding with a ramp and then you drive them
Zwykle, gdy auta stoją na takiej platformie, podjeżdża się rampą, po czym zjeżdża nimi z wagonu.
Yeah, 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 but they've got the guards van
onto the ramp and down.
Tak, ale ustawili
behind.
Yes.
ostatni wagon za nimi.
He's not going to set off without his guards van, is he?
No, so that all goes presumably back to, there must be a
Przecież nie odjedzie bez ostatniego wagonu.
Well, how does it go?
turnout.
We can't push it.
Musi się cofnąć na bocznicę, ale w jaki sposób,
So there'll be a shunter.
This is basically a full-size train set.
przecież go nie przepchniemy. Podjedzie lokomotywa manewrowa.
There'll be a shunter on the other line.
To praktycznie pełnowymiarowa kolejka elektryczna.
That's how railways work.
Having found a shunter train, James spoke to its driver in his best French.
Znalazłszy ją, James popisał się swoim wspaniałym francuskim.
Buonasera. Uh, posso io ho il tuo shuntero?
That sounds a bit
No, that could be James coming with a shunting engine, fully erect.
To brzmi jak to może być James w tej lokomotywie, z pełnym wzwodem, jeśli ją
If he's, if he's driving it, yeah, he looks like he'll look like
Well, even if he's on it, he will be more aroused.
prowadzi. Jeśli nią jedzie, będzie tak podniecony.
Shunting engine.
Lokomotywa manewrowa.
He's on it!
On the shunter.
Jedzie nią. Znalazłem lokomotywę.
properly three-legged old man wearing cast.
Stary chłop z namiotem.
Oh, yes.
O tak.
Is this the best day of James May's life?
James May nagle przeżywa najlepszy dzień swojego życia?
He's got an entire railway network.
Ma dla siebie całą kolej.
Full-size train set.
Pełnowymiarową kolejkę elektryczną.
If you've ever had a Hornby train set, you'll know exactly how this works.
Jeśli mieliście kolejkę elektryczną, wiecie, o co chodzi, jedziemy.
There we go.
Oh, here he comes, here he comes.
Zbliża się.
With a train worker approaching, it was now my turn to roll out the French.
Szedł do nas pracownik kolei, więc nadeszła pora, żebym to ja zademonstrował mój francuski.
Monsieur, um,
Merci, oui.
vous, je voudrais vous, à you to
Ty też. Nie.
uncouple.
Rozłączyć.
And uh, meanwhile, here comes James.
Tymczasem idzie James.
I was just coming to see which bit you were going
Chciałem sprawdzić, która to część.
I've never seen anybody happier than your face when you went, he's oh, I don't want to see
Nigdy nie widziałem kogoś tak szczęśliwego.
James, go and get on it.
what's
Jedzie. Wskakuj. Ucieka.
One.
Jeden, jeden. Jedziemy.
At the wheel of his big blue shunter engine, James pushed our cars and the guards van into a siding, detached the car wagon,
James zasiadł za kółkiem swojej niebieskiej lokomotywy i zepchnął nasze samochody i ostatni wagon na bocznicę. Następnie odłączył wagon z samochodami.
So now, forwards, release brake.
Do przodu zwolnić hamulec.
and then reattached the guards van to the train, which, having taken on more passengers, set off again.
Po czym podłączył ostatni wagon do pociągu, który zgarnął pasażerów i ruszył w drogę.
Au revoir.